Co tak naprawdę, wiesz, odróżnia ten jeden procent najbogatszych od całej reszty? Czy to jest tylko szczęście, jakieś super wysokie zarobki, a może, może coś zupełnie innego?
Dobre pytanie.
Mamy dzisiaj na stole materiał, który no, twierdzi, że zna odpowiedź. Weźmiemy na warsztat wideo z YouTube, tytuł to How the Rich Create Their Wealth: The Five Ways, Marka Mossa.
Mhm.
I nasza misja jest prosta. Wyciągnąć z tego konkretne strategie, jakieś wzorce myślenia i sprawdzić, czy faktycznie istnieje coś w rodzaju, no nie wiem, przepisu na bogactwo.
Czy to jest powtarzalny proces?
Dokładnie. Proponuję, żebyśmy rozłożyli to na czynniki pierwsze. Może zacznijmy od definicji, bo już same liczby, które on tam podaje, są, no, potrafią nieźle zaskoczyć.
To prawda, bo myślimy o bogatych jako o takiej jednej grupie, a autor, opierając się na danych z Bureau of Labor Statistics, pokazuje, że to jest cały spektrum i jest w tym ukryty pewien hmm, bardzo ważny wzorzec.
No dobrze, to spójrzmy na ten wzorzec. Żeby w Stanach Zjednoczonych być w top dziesięć procent najbogatszych, trzeba mieć majątek rzędu jeden przecinek sześć miliona dolarów.
Okej.
I co ciekawe, średni wiek tych ludzi to pięćdziesiąt sześć lat. Ale im wyżej wchodzimy, tym robi się ciekawiej.
Aha.
Na samym szczycie, czyli ci miliarderzy, top zero przecinek zero zero jeden procent, próg to oczywiście miliard dolarów, ale średni wiek rośnie aż do siedemdziesięciu lat.
I to jest właśnie ten kluczowy wzorzec, o którym wspomniałam. Na każdym kolejnym szczeblu bogactwa, czy to top jeden procent, zero przecinek jeden procent czy zero przecinek zero jeden procent, ten średni wiek jest coraz wyższy.
Coraz wyższy.
To idealnie ilustruje tezę autora. Budowanie prawdziwego bogactwa to jest po prostu kwestia czasu.
Czyli te wszystkie historie o milionerach z dnia na dzień, wiesz, dzięki krypto albo jakiejś jednej akcji, to jest po prostu medialna bańka. Bo te dane o wieku, no, one kompletnie zaprzeczają całej tej kulturze get rich quick.
W dużej mierze tak. Autor pokazuje, że to są wyjątki, które tylko potwierdzają regułę. Statystycznie przytłaczająca większość prawdziwego bogactwa powstaje przez dekady, a nie w wyniku, no wiesz, jednego szczęśliwego strzału.
Czyli to maraton, nie sprint.
Dokładnie. To jeden z pierwszych mitów, z którymi on się rozprawia.
Okej, skoro to maraton, to jakie są trasy? W materiale jest mowa o tym, że sukces zostawia ślady i na tej podstawie zidentyfikowano pięć głównych dróg do majątku.
Mhm.
Najczęstsza to bycie właścicielem firmy. Podobno odpowiada za jakieś czterdzieści pięć do pięćdziesięciu procent przypadków.
Tak, ale tu jest bardzo ważne zastrzeżenie.
Nie chodzi o prowadzenie małej, rodzinnej pizzerii czy, nie wiem, warsztatu.
Jasne.
Materiał precyzuje, że mówimy o firmach, które osiągnęły ogromną skalę, takich, które zostały sprzedane w wielomilionowej transakcji albo weszły na giełdę.
Czyli to jest ten moment, kiedy założyciel, który ma powiedzmy dwadzieścia procent udziałów, nagle staje się posiadaczem setek milionów dolarów.
Właśnie o to chodzi.
Czekaj. Czyli bycie właścicielem firmy to droga dla mniej niż połowy z nich. To mnie zaskoczyło. Serio. Zawsze myślałem, że to jest niemal jedyna opcja.
Prawda.
To co robi cała reszta, ta ponad połowa?
I tu dochodzimy do sedna. Właśnie dlatego ta analiza jest taka ciekawa. Pokazuje, że są też inne równie potężne mechanizmy. Drugą najczęstszą ścieżką dla jakichś dwudziestu pięciu do trzydziestu procent najbogatszych są zyski kapitałowe i inwestowanie.
Czyli zamiast budować własny statek?
Kupują bilet na rejs statkiem kogoś innego, takim, który ma dużą szansę dopłynąć do celu.
Okej, czyli to są ludzie z wysokimi dochodami. Lekarze, prawnicy, jakiś topowi menedżerowie, którzy nie zakładają swoich firm, ale y, inwestują duże kwoty w akcje czy inne aktywa i po prostu czekają, aż ich wartość wzrośnie.
Dokładnie, ma to sens.
Ma to sens. Co dalej?
Trzecia droga to oszczędności i emerytura. To jest jakieś dziesięć do piętnastu procent przypadków. Ale zanim ktoś pomyśli, że wystarczy odkładać pięć procent z pensji, autor od razu studzi ten zapał.
A to na pewno.
Mówimy tu o ekstremalnie wysokim wskaźniku oszczędności, rzędu trzydziestu procent dochodu albo i więcej, i to utrzymywanym konsekwentnie przez trzydzieści czterdzieści lat. To wymaga albo żelaznej dyscypliny, albo naprawdę, naprawdę wysokich zarobków.
Rozumiem. No dobrze, a ostatnie dwie?
Ostatnie dwie są najmniej popularne i w zasadzie, no, losowe. Spadek, czyli odziedziczenie majątku, to dziesięć do piętnastu procent.
Okej.
I na samym końcu jest nagłe wzbogacenie, jak wygrana na loterii. To zaledwie trzy do pięciu procent przypadków.
A i właśnie przy tych zwycięzcach loterii autor przytacza taką druzgocącą statystykę, prawda?
Tak, i to jest myśl, która przewija się przez cały ten materiał. Podobno siedemdziesiąt pięć procent zwycięzców loterii bankrutuje w ciągu pięciu lat.
Aż tyle? Masakra.
To prowadzi do jego kluczowej tezy. Nie chodzi o to, żeby mieć pieniądze. Chodzi o to, by umieć je zdobywać i, co ważniejsze, utrzymywać. Jak to ujął, nie ścieżka jest ważna, ale osoba, która nią podąża.
No dobrze, więc jeśli to nie ścieżka jest kluczowa, tylko osoba, to od razu nasuwa się pytanie, jaka to musi być osoba? Co ją wyróżnia?
Autor nazywa to elementami do wdrożenia. To jest o tyle istotne, że sugeruje, że to nie są wrodzone cechy charakteru, a raczej umiejętności.
Umiejętności, które można świadomie rozwijać.
Okej, to jakie to umiejętności? Pierwsza to myślenie długoterminowe. To już w sumie widzieliśmy w tych danych o wieku, nie? Bogactwo buduje się latami.
Mhm.
Druga to silne sieci kontaktów, czyli kapitał relacyjny. Trzecia, wiedza specjalistyczna, czyli kapitał mentalny. I tu podoba mi się ta koncepcja stakowania umiejętności.
Tak, układania w stos.
Właśnie. Nie musisz być najlepszy na świecie w jednej rzeczy. Wystarczy, że będziesz w top dziesięć procent w trzech różnych, a ich połączenie da ci unikalną przewagę.
Dokładnie. A dalej mamy tolerancję na ryzyko. Autor nazywa ją prawdopodobnie najważniejszym predyktorem bogactwa. Bez gotowości do podjęcia skalkulowanego ryzyka wyniki zawsze będą, no, co najwyżej średnie.
Jasne.
Piąta cecha to sposób radzenia sobie z sukcesami i porażkami. Bo jak mówi autor, sukces jest złym nauczycielem, a najwięcej uczą problemy. No i wreszcie szósta, zarządzanie gotówką, umiejętność utrzymania pieniędzy.
Wiesz co, to brzmi jak przepis na tego zwycięzcę loterii, który nie zbankrutował. Dostał kapitał finansowy, ale żeby go utrzymać, potrzebował całej reszty, długoterminowego myślenia, żeby nie wydać wszystkiego od razu. Tolerancji na ryzyko, żeby mądrze zainwestować. I tak dalej.
Właśnie, te cechy tworzą spójny system.
System, dokładnie.
Sama tolerancja na ryzyko bez wiedzy specjalistycznej to jest czysty hazard. Długoterminowe myślenie bez odporności na porażki jest niemożliwe, bo porażki na pewno się pojawią. Zwycięzca loterii, wiesz, on dostaje rybę, ale nie ma pojęcia, jak obsługiwać wędkę.
A co dopiero jak zbudować całe gospodarstwo rybne?
O to chodzi. Dlatego tak szybko traci wszystko.
I to wszystko prowadzi nas do chyba najmocniejszego punktu w całym materiale. Autor stawia tezę, że przychód nie równa się bogactwu. Bogactwo trzeba aktywnie zaprojektować i zbudować.
Mhm.
I ilustruje to niesamowitym porównaniem dwóch osób. Nazwijmy je osoba A i osoba B. Obie zarabiają tyle samo, sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów rocznie. Obie oszczędzają pięć procent dochodu, czyli siedem i pół tysiąca rocznie, w tym samym funduszu dającym osiem procent zwrotu w skali roku.
Punkt wyjścia jest identyczny.
Ale ich filozofia i podejście są no diametralnie różne.
Dokładnie.
Osoba A to taki klasyczny oszczędzający. Robi wszystko jak należy według tych popularnych porad. Przez trzydzieści lat systematycznie odkłada pieniądze i po tym czasie zbiera siedemset pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
Niby sporo.
Niby tak, ale tu pojawia się problem. Korzystając z zasady czterech procent może sobie z tego wypłacać trzydzieści tysięcy dolarów rocznie emerytury.
To jest drastyczny spadek standardu życia w porównaniu do tych stu pięćdziesięciu tysięcy, która zarabiała.
A jak weźmiemy pod uwagę inflację przez te trzydzieści lat, to realna siła nabywcza tych trzydziestu tysięcy będzie jeszcze niższa. Droga, która wydawała się bezpieczna, prowadzi do finansowego rozczarowania.
Wiesz co, to jest właściwie przerażające. Wyobraź sobie, pracujesz całe życie, zarabiasz dobre pieniądze, robisz wszystko jak trzeba, a na końcu lądujesz z pensją, która jest ułamkiem tego, do czego przywykłeś. To brzmi jak przepis na bardzo smutną emeryturę.
Mhm.
Ale wtedy na scenę wchodzi osoba B, inżynier bogactwa. Robi to samo, zarabia sto pięćdziesiąt tysięcy, oszczędza pięć procent w tym samym funduszu, ale dodaje jeden prosty trik inżynierii finansowej.
I ten trik jest kluczowy dla całej koncepcji. W tym przykładzie z wideo osoba B kupuje nieruchomość i korzysta z mechanizmu zwanego przyspieszoną amortyzacją.
Czekaj, przyspieszona amortyzacja. To brzmi skomplikowanie. Możemy to rozbić na prostsze części? Jak to działa?
Jasne. W dużym skrócie Urząd Skarbowy zakłada, że budynki z czasem tracą na wartości, czyli się zużywają. Amortyzacja to taki księgowy odpis tej utraty wartości, który obniża podstawę opodatkowania.
Okej, czyli płacę mniejszy podatek.
Dokładnie. A przyspieszona oznacza, że dzięki pewnym regulacjom można skumulować odpisy z wielu lat w jednym roku. To tworzy dużą papierową stratę, mimo że nieruchomość w rzeczywistości może zyskiwać na wartości.
Aha.
I to ta papierowa strata generuje zwrot podatku. W przykładzie z wideo osoba B jest w stanie w ten sposób wygenerować sześćdziesiąt tysięcy dolarów odpisu rocznie.
Czyli odzyskuje sześćdziesiąt tysięcy dolarów, które normalnie zapłaciłaby w podatkach. I kluczowe jest to, że ona tych pieniędzy nie wydaje na nowy samochód.
Otóż to, to jest sedno tej inżynierii bogactwa. Nie chodzi tylko o zarabianie, ale o świadome odzyskiwanie kapitału, który w innym wypadku by przepadł, i ponowne wprawienie go w ruch. Te odzyskane pieniądze są w całości reinwestowane.
I tu zaczyna się magia. Osoba B reinwestuje te sześćdziesiąt tysięcy dolarów rocznie w jakieś aktywo o wyższej stopie zwrotu. Autor używa jako przykładu bitcoina, co jest oczywiście wyborem kontrowersyjnym.
Warto to podkreślić. Autor zaznacza, że zakłada zwrot dwadzieścia pięć procent rocznie, co nazywa konserwatywnym wyłącznie w kontekście historycznej zmienności bitcoina, gdzie zdarzały się zwroty o wiele, wiele wyższe.
Jasne.
Dla jasności, w świecie tradycyjnych inwestycji to byłby ekstremalnie wysoki, a nie konserwatywny zwrot. Chodzi tu bardziej o pokazanie mechanizmu, a nie o rekomendowanie konkretnego aktywa.
Okej, czyli trzymajmy się mechanizmu. Po pięciu latach osoba A, nasz oszczędzający, ma czterdzieści pięć tysięcy dolarów. Osoba B, inżynier, ma już pół miliona.
Wow!
Po dziesięciu latach osoba A ma sto dziesięć tysięcy, osoba B dwa i pół miliona dolarów. Różnica już jest gigantyczna.
To już jest inna liga.
Po dwudziestu latach to dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy kontra piętnaście milionów. A po trzydziestu latach osoba A ma swoje siedemset pięćdziesiąt tysięcy, a osoba B dziewięćdziesiąt milionów dolarów.
dziewięćdziesiąt milionów.
To jest przepaść. To nie jest różnica, to jest zupełnie inny wszechświat finansowy, a punkt wyjścia był identyczny. Jedna wydawałoby się mała zmiana w strategii to przejście od pasywnego odkładania resztek do aktywnego odzyskiwania i reinwestowania kapitału stworzyło tak niewyobrażalną różnicę.
I to jest właśnie ta inżynieria, o której mówi autor. To świadome projektowanie przepływów pieniężnych, a nie tylko, wiesz, pasywne czekanie. Niezależnie od tego, czy podstawimy tam bitcoina, złoto czy fundusze venture capital, skala tej różnicy pokazuje potęgę tego podejścia.
Autor świetnie to podsumowuje metaforą dwóch systemów operacyjnych. Większość z nas działa na domyślnym systemie operacyjnym, czyli zarabiaj, potem wydawaj, oszczędzaj to, co zostanie.
I na końcu miej nadzieję.
Miej nadzieję, że jakoś to będzie.
Nadzieja jako strategia finansowa rzadko kiedy się sprawdza.
Dokładnie. A w opozycji jest system operacyjny bogactwa. I tu schemat jest inny. Odzyskaj czas i pieniądze, jak w tym przykładzie z podatkami. Potem optymalizuj dochody i inwestycje. Mnożenie, czyli aktywne wprawianie kapitału w ruch.
I na końcu pozwól działać magii procentu składanego. To pięknie spina całą naszą rozmowę w jedną całość.
Prawda.
Bo żeby wdrożyć ten system operacyjny bogactwa, potrzebne są właśnie te cechy, o których mówiłyśmy. Potrzebna jest wiedza specjalistyczna, żeby znaleźć sposób na optymalizację podatkową.
Mhm.
Potrzebna jest tolerancja na ryzyko, żeby zainwestować te odzyskane pieniądze. I potrzebne jest myślenie długoterminowe, żeby dać procentowi składanemu czas na zadziałanie. To nie są przypadkowe elementy, tylko tryby w jednej dobrze naoliwionej maszynie.
Podsumowując, wygląda na to, że wniosek z tego materiału jest prosty, ale jednocześnie potężny. Budowanie bogactwa to nie tyle kwestia wysokości zarobków, co świadomego zaprojektowania własnego systemu finansowego.
Tak.
Systemu, który aktywnie odzyskuje kapitał i zmusza go do cięższej pracy. To jest celowe działanie, a nie bierne czekanie.
Inne, równie ważne pytanie. Czy umiejętności potrzebne do utrzymania i pomnażania już zdobytego bogactwa są takie same jak te potrzebne do jego stworzenia? Czy może na pewnym etapie, gdy zarządza się już milionami, potrzebny jest zupełnie inny system operacyjny, taki skupiony bardziej na ochronie kapitału niż na agresywnym wzroście? To jest pytanie, z którym chyba warto zostać.